Cieszę się bardzo, że po raz pierwszy od dziesięciu lat ponownie polscy nauczyciele fizyki i chemii mogli przyjechać tutaj do Genewy, do CERN-u, aby uczestniczyć w programie szkoleń organizowanych przez polskich naukowców tutaj w CERNie.
Hello there, my name is Sascha Schmeling. I'm here at CERN and I'm the one responsible for education programs here. Currently we have a group of Polish teachers here, the first for a long time, and we are really happy to have those people here because they are the ones getting to the schools, getting to the young people in Poland in order to motivate them for science, for technology. And uh, those teachers are here for a week, but students, for example, can come here for two weeks for a program to do their hands-on experience, to do internships here. And one thing that is just finishing, but maybe you have still have time, is participate in the Beamline for Schools competition that runs every year. So if you don't make it this year, next year is your turn.
Witam Was, nazywam się Sławosz Uznański, jestem inżynierem w CERNie i jednocześnie rezerwowym astronautą Europejskiej Agencji Kosmicznej. A y, dzisiaj nagrywamy z CERN-u, gdzie gościmy polską grupę trzydziestu sześciu nauczycieli fizyki i chemii z Polski, e, którzy dostają wykłady od nas, od pracowników CERN-u, po to, żeby mogli przyjechać do Polski, pracować w liceach razem z wami, z dziećmi i inspirować nową generację. A wiemy, że młodzi to jest nasza przyszłość, która później będzie budować przyszłość czy naszego kraju, czy wspólnej Europy. Także e, mam nadzieję, że możemy ich zainspirować, a poprzez nich również was.
Koledzy i koleżanki, fizycy, chemicy, ci, którzy krążą wokół nauk ścisłych, zapraszamy wszystkich do kolejnej edycji Atomów Wiedzy, aby poszerzyć swoje spektrum wiedzy i umiejętności tutaj, w sercu wszechświata. Tu znajdziecie odpowiedzi na pytania, kim jesteśmy, skąd przyszliśmy, dokąd zmierzamy.
Możecie tu poznać niesamowitych ludzi. Nie wiem, czy wiecie, ale pracuje tutaj doktor Sławosz Uznański, polski astronauta, z którym, jeżeli będziecie mieć trochę szczęścia, możecie się spotkać na korytarzu, czy mieć z nim nawet zajęcia. Pracuje tutaj bardzo dużo polskich naukowców. Droga otwarta dla uczniów, studentów kierunków nie tylko ścisłych, ale również kierunków językowych do odbycia tutaj praktyk czy uczenia się tutaj w ramach szkoły letniej.
Jako jeden ze współorganizatorów programu ze strony CERN bardzo się cieszę, że polscy nauczyciele fizyki w szkołach podstawowych i średnich mogli po dziesięcioletniej przerwie przyjechać do naszej organizacji. I mam nadzieję, że udzielił im się nasz entuzjazm, to co zobaczyli, to czego wysłuchali i że wrócą do Polski, do swoich szkół, do swoich uczniów i będą przekazywali im właśnie tą wiedzę z taką nadzieją, że coraz więcej dzieci będzie zainteresowane przedmiotami ścisłymi. I tutaj bardzo chciałabym podziękować Ministerstwu Edukacji i Nauki za to, że ten program właśnie po dziesięcioletniej przerwie wznowiło. Mamy nadzieję na więcej wydań.
Dziękuję serdecznie Magdalenie Kowalskiej i całemu zespołowi, tutaj Piotrkowi Traczykowi, także Andrzejowi Sieńko, którzy właśnie wyszli z tą inicjatywą powrotu tego pro- programu do właśnie do polskich szkół. Cieszę się, że właśnie z całej Polski nauczyciele mogą tu przyjeżdżać. Mówię, że już mogą przyjeżdżać, bo mam nadzieję, że to nie ostatni raz i że jeszcze raz CERN pozwoli nam tutaj przyjechać razem z nimi po to, aby inspirować później młodzież na co dzień w szkołach podstawowych i ponadpodstawowych w całej Polsce.